Cześć, tu Ozil Kolekcjoner. Dzisiaj wam pokażę takie trochę moje pamiątki. Może pierwsze zaczniemy od takich jakby szkolnych lub coś. Jest taki dyplom dla, moje imię tu piszę, ale nie pokażę wam. Za zajęcie drugiego miejsca w konkursie strzałów w bramkę. To było tak, że strzelało się w bramkę i jakiś chyba 20 metrów, coś takiego. I tam kto jaki miał czas, czy biegł, strzelał, nie wiem, nie pamiętam. Tu jest za turniej PZPN. Też piszę moje imię i nazwisko takim markerem, tylko już się trochę zmazało. Tutaj jest dyplom za Puchar Tymbarka. Tylko że tu muszę właśnie pisać swoje imię i nazwisko. Też nie wpisałem. Tutaj mam pocztówkę z Ronaldo. No, ona tak się nie liczy, ale chciałem wam pokazać. Ronaldo z Hiszpanii. I Łukacijewska Cup. Dyplom też powinien pisać dla kogo. Aha, tu jeszcze tu mam bilet. Bilet Legia Warszawa vs Zagłębie Lublin. Byłem na tym meczu. W tamtym sezonie. I tu mam szalik Legii Warszawa. O. Jak on się prezentuje. Dobra, to ja was pozdrawiam. Cześć. Ozil Kolekcjoner.